Siemano, witamy na kanale KOWgarage.
Dzisiaj kolejny odcinek, a będzie to projekt motorynka.
Zapraszamy.
We're rising, we're falling, we'll make it through.
Siemano.
We're climbing, we're soaring, a thousand views.
No więc tak jak we wstępie, dzisiaj drugi odcinek z serii projekt motorynka. No i tak, tym razem nam się uda, to już jest raczej pewne. No i co, pierwszy odcinek się przyjął bardzo, bardzo dobrze. Tyle, że był dość dawno, więc pewnie niektórzy o nim już zapomnieli. No ale tak, dzisiaj to wznawiamy i lecimy po prostu elektryką i odpalamy. Ogólnie prób łączenia tego schematu, tak jak widzieliście na filmie pierwszym, była to jedna, dwie próby. No i się nie powiodło. Po tym dosłownie, nie wiem, może tych prób łączeń było ze 100, jak nie więcej. No ale w końcu wszedłem tam na grupkę na Facebooku i się dowiedziałem, jak to zrobić, żeby było dobrze. No i wyszło, że z tego schematu, który tutaj mamy, niepotrzebne było nam dużo rzeczy. Na przykład jak właśnie ten regulator, który jest tutaj, przekaźnik masujący, akumulator i stacyjka. Jest to w ogóle niepotrzebne do tego, żeby motor odpalił. No i tak, co tu było trzeba zrobić? Z impulsatora daliśmy na moduł, przewodem tak jak jest na schemacie, z iskrownika też na moduł, z modułu na cewkę, cewkę uziemiamy, moduł uziemiamy. No i motor już odpala. No i zostaje nam przewód czarno-biały, jest to przewód do gaszenia silnika. I tutaj zamontowałem też właśnie stacyjkę do tego wszystkiego. No i tak, stacyjka jest do gaszenia silnika. W sumie jest niepotrzebna, ale to już mniej istotne. No i tak, teraz pokażę wam co jest, jak to wygląda na motorze. Z tej strony. Już.
No.
No to jak widzicie idzie cewka tutaj. Tu jest zrobiona masa, od tej śruby sobie wziąłem, tak nie wiem czemu. No i tak, tu przewody są wprowadzone pod plastiki. Tak samo te przewody są od impulsatora i iskrownika. I tam jeszcze są dwie cewki ładujące z tego idą. Ale cewki są niepotrzebne, tak jak mówiłem, bo nie ma akumulatora. No i co, wszystko do modułu. Tutaj i dwa przewody jeszcze idą z drugiej strony.
No to zerknijmy.
Idą tędy, pod spodem i tutaj do stacyjki. No i stacyjka ma tylko do gaszenia, jest stacyjką, nie odpalamy silnika.
Przewody, które są tutaj, no mówię, tak połączone jak na schemacie. I co? Tu jest taka dziurka fajna, więc tam wszystkie te przewody sobie upchniemy. Co by nie przeszkadzały, będzie to lepiej na pewno wyglądało. Taki clean look. Choć to trochę i tak, i tak nie wyjdzie, no bo te przewody nie chce mi się jakoś tam pakować w ramę. No i tak, co, przewody pochowane. Myślę, że nie wygląda to jakoś tragicznie, a ma działać po prostu. Też właśnie nie montowaliśmy tych regulatorów, bo motorynka nie ma żadnych świateł. Jest to stricte na tor, czyli no nic nie ma tak naprawdę tutaj. I właśnie ten regulator jest niepotrzebny, stacyjka też jest niepotrzebna, bo tu nic nie ma oprócz silnika i ramy.
Dla uważnych widzów jeszcze taki szczegół. Na poprzednim filmie nie było klamki od sprzęgła, no bo też po wypadku się po prostu zepsuła. No więc tutaj po prostu wzięliśmy rączkę od roweru, która służyła jako hamulec. Jakoś to tutaj zamontowaliśmy, no i miejmy nadzieję, że będzie się sprawdzać. Może jeszcze coś tu się ulepszy w przyszłości, no ale póki co jest. Wygląda na to, że sprzęgło działa, także no, jest to zrobione i chyba można jeździć. Zaraz się o tym przekonamy.
W baku tutaj było strasznie stare paliwo. Było to paliwo, które miało jakieś 1,5 roku, także zmieniliśmy je na nowe. No i tutaj proporcje benzynka 9,5 i Mixol na tam 7 litrów benzyny wychodzi 200 ml oleju. Także jest nowa mieszanka. No i tu jeszcze z takich modyfikacji jest szmata pod filtrem, bo ten filtr jednak nie jest oryginalny, a w oryginalnym strasznie to powietrze było ograniczone jakby. No i to, żeby ograniczyć trochę dopływ tego powietrza, po prostu jest wsadzona szmata. No a więc stacyjka, która była i w pierwszym filmie to już było, że jest inna niż na tym schemacie, który tam widnieje. No i tak, jest to stacyjka od Harta bodajże. No i ona jest tylko do gaszenia u mnie, więc tutaj jest podpięta tylko dwa styki. Jest na poziomie 0 stacyjki. Jest on zwarty, czyli będzie gasił silnik na poziomie pierwszym i drugim nie ma zwarcia i na trzecim jest znowu zwarcie, czyli będzie silnik gasł. Czyli trzeba odpalać na jedynce albo na dwójce. No i tak, no i możemy próbować odpalić, ale chyba wypniemy na dwór.
Żeby nas tu nie zaczadziło, nie?
Zaczadziło.
No to zaraz pokażemy wam, jak odpalamy.
No to pierwszy strzał, pompujemy paliwko. Oczywiście bak obkręcony. No i co? Wszystko chyba jest. Trochę gazu jej damy. Powinno odpalić na strzał.
Wow!
Tak jak widzieliście, motorynka już jeździ, wszystko jest sprawne. No co jeszcze do poprawy? Gaz na pewno, bo on tak wypada śmiesznie, da się z tym jeździć, ale raczej wolałbym to poprawić. No i tak, co, hamulec z tyłu brak, z przodu jest. No i co, tylko jeździć, jeździć, zapierdalać. No i motorynka ma nową nazwę. Jest to tak zwana teraz skurworynka. Dziękuję pomysłodawcy, bo znalazł się taki jeden na grupie, właśnie od WS-ki. No i tak, nazwa się przyjęła, bardzo każdemu pasuje. To by było chyba na tyle z tego projektu. Może jeszcze go kiedyś zobaczycie. Chciałbym, żeby tak było. No i co, ja się z wami żegnam. Na dzisiaj to chyba tyle. W końcu się udało to zrobić, no i ja jestem zadowolony w sumie. Jeszcze wiadomo, silnik trzeba trochę wyregulować, bo nie ma on pełnej mocy. No i tak, co? Nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, o danie łapki w górę. No i do zobaczenia w następnym filmie. Siemano.